Cześć, dzień dobry, witamy Was w kolejnym odcinku Vademecum Myśliwego. Cześć Maćku.
A to już nie było?
Co nie było?
W kolejnym odcinku?
A, to tych odcinków dzisiaj jest rzeczywiście trochę, to może zaczniemy jeszcze raz.
<laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
Ale tak czysto poważnie, dziś na warsztat bierzemy Habroka 4K. I pewnie zastanawiacie się, Habrok 4K? Vademecum? Był chyba już.
No był.
Był. Lornetka multispektralna, oglądaliśmy przez nią różne zwierzęta, regulowaliśmy tam wszystkie historie, ale nie pokazaliśmy Wam jednego trybu, bo robiliśmy to nocą.
No. A mamy tutaj nocny tryb termo, nocny tryb nokto i jeszcze mamy dzienny tryb w kolorze.
Pokazaliśmy. Pokazaliśmy. Nie pokazaliśmy. W kolorze.
W kolorze.
No i teraz moje pytanie...
I jeszcze mamy dalmierz.
I dalmierz. I teraz moje pytanie brzmi. Czy z lornetką HABROK 4K możemy iść na polowanie na kozły i podglądać je, i oglądać, i obserwować bezkarnie, i przybliżać, i oglądać je w kolorze, i zmierzyć odległość?
Możemy.
Pewnie, że możemy. Dlaczego nie? To co? Jak wyglądał unboxing tego pudełka, to możemy Wam przyspieszyć i pokazać, bo mamy już to nagrane w poprzednim odcinku z Habrokiem. Jak nie oglądaliście, recenzja Habroka jest u góry. A w dzisiejszym odcinku ja zabieram Habroka i idę do łowiska po to, aby ponagrywać Wam zwierzynę, po to, żeby pokazać Wam, jak obejrzeć kozły właśnie z tej lornetki.
Czyli mamy jeden sprzęt wielozadaniowy.
James Bond, taki agent specjalny, Habrok.
Tak.
Ale Michał prosił, żeby było bezpiecznie, więc idziemy do łowiska.
Idziemy.
Słuchajcie, wybraliśmy się w rzepak, tak jak obiecałem. Mamy już taką godzinę, że każdy z nas mógłby o tej godzinie spokojnie iść na kozły. A z racji tego, że nagrywamy i chciałbym Wam pokazać pewne rzeczy i sprawdzić, czy hikiem po prostu można obserwować kozły i jak obserwacja wyjdzie, to przygotowałem trzy takie miejsca, gdzie będziemy widzieć czerepy kozłów. Więc biorę się za obserwację. Tryb dzienny. Włączam nagrywanie tak, żebyście mogli oglądać razem ze mną. Powiększenie razy 5. Zaczniemy od zlokalizowania miejsc. Mamy pierwsze miejsce. 147 metrów do kozła. Mamy też bliżej kozła.
91 i mamy trzeciego kozła. Podeprę, słuchajcie, ręce, bo ten kozioł, jeszcze raz dokonamy pomiaru, prawie 200 metrów. I teraz tak naprawdę żadnego na 5,5 powiększeniu nie jestem w stanie ocenić, co tu się dzieje. No ale okej. Spróbujmy przybliżyć. I mamy powiększenie 22. No i zobaczcie, tak wygląda kozioł. Dla potwierdzenia sprawdzimy odległość. Ja już wiem, że brakuje mi tutaj przy 90 metrach, żeby fajnie obejrzeć. Muszę mieć stabilizację, muszę mieć łokcie podparte, a i tak ten obraz mi trochę skacze. Ale jestem w stanie, zobaczcie, ocenić tego kozła. Zobaczcie, jak patrzymy na ten czerep, zobaczcie, tu na dole jest na prawej tyce taka odnoga, widzicie? Więc to jest mój kozioł, którego upolowałem razem z Waldkiem z koła łowieckiego Słonka. I to jest właśnie ten czerep. Ok, i on był zawieszony na 91 metrów. Spróbujemy teraz pomniejszyć sobie obraz. To był tu, ale mamy kolejnego kozła, którego mamy dalej. I spróbujemy zobaczyć, co tu się dzieje. Zobaczcie na ten czerep. I tu mamy odległość około 150 metrów. 130, 137, tak nam dalmierz wskazuje. Jak mówię, to mi się ręce trzęsą. Zobaczcie, co się dzieje. Gdyby ten hik miał stabilizację, to byśmy mieli multiuniwersalny sprzęt. Ja znam ten czerep, wiem, że to kozioł selekcyjny też, ale wy spokojnie możecie teraz ocenić, zobaczyć, jak on wygląda. Ok. Wracamy i znajdujemy trzeci czerep, który jest prawie na 200 metrach. I tutaj muszę naprawdę, słuchajcie, usiąść tak, zaprzeć się i nie będę mógł mówić, żeby nie było żadnych drgań. To jest powiększenie razy 11, powiększenie razy 22.
Dla pewności sprawdzimy odległość. 190 metrów. Przestaję gadać. Pewnie mógłbym teraz spróbować to jeszcze powyostrzać, ale każdy mój ruch. Dobra. Mamy 190 metrów. Ok. To chciałem Wam pokazać, że tak naprawdę wyłączę nagrywanie. Nagrywanie powiodło się. Tak naprawdę lornetką multispektralną, bo mamy tutaj i noktowizję, i termowizję, i tryb dzienny. Możemy jednym sprzętem obserwować, używać go tak naprawdę cały czas w łowisku. Nie tylko na polowania nocne, ale też no właśnie na polowania na rogacze. Jestem w stanie tą lornetką ocenić rogacza na tej odległości minimum 150 metrów bez żadnego problemu. Zresztą sami dobrze widzieliście. Gdyby ta lornetka miała stabilizację, gdybym nagrywał ze statywu, to pewnie tych drgań by też nie było, aczkolwiek jakbym nagrywał ze statywu, to byłyby jakieś tutaj drgania z wysiadki, na której siedzę. Spróbuję jeszcze ponagrywać jakieś zwierzynę, żebyście też zobaczyli, jak wygląda to wszystko w ruchu. Jest, powiem Wam, naprawdę dobra pogoda, bo od kilku dni jest mega bardzo ciepło. Może jakiś kozioł nam się tutaj gdzieś trafi. Mamy rzepak, mamy pszenicę. Może coś jeszcze zaobserwujemy. Także to tyle w tym odcinku. Miało być szybko i konkretnie, więc jest. Hikvision HABROK 4K. Dostępny w Kolbie. Daszbur, do zobaczenia. No nie tylko, ale wyklikajcie stronę Kolby, tam wiecie. Może lepsza cena będzie. Cześć Michał, cześć, hej.
No siema, Piotrek.
Mamy koniec Habroka, w sensie skończyliśmy odcinek. Na montażu u chłopaków jestem. Super wyszedł, mega. Powiem Ci, że tryb dzienny super. Brakuje mi stabilizacji obrazu w urządzeniu, ale poza tym ekstra.
A pobrałeś najnowszą aktualizację?
Aha,
Jedno kliknięcie w aplikacji Hikmicro.
to ja miałem pobrać. Sorry. To sorry Michał, dobra, to ja już kończę na razie. No dobra, sorry, cześć, hej.
Dobra, nara.
Się kurwa narobiło.